Cześć, z tej strony Patrycja Krawiecka, P C A Poland Channel T V. Ze mną jest Marcin Pulik, trener kadry P C A Poland. Cześć Marcin.
Cześć, witam.
E, widzimy się już na piątej edycji Free Posing Seminar. Jesteś już kolejny raz prowadzącym, e, to seminarium. E, powiedz mi, czy coś się zmieniło między pierwszym a tym piątym? E, czy jakieś różnice i, i jak Ci się podobało ogólnie?
No, oczywiście było sympatycznie jak zawsze. Zaskoczony jestem bardzo dużą frekwencją na, na tym seminarium ze względu na obecną sytuację. No, wiadomo, pandemia pokrzyżowała nieco plany dla większości zawodników. No, mimo to było dzisiaj naprawdę sporo ludzi, więc tym byłem pozytywnie zaskoczony. Co ciekawe, wszyscy byli naprawdę w świetnych formach. Tak już gdzieś tam zbliżają się te pierwsze, pierwsze starty po lockdownie, więc tych zawodników było sporo. No i muszę powiedzieć, że wszyscy prezentowali naprawdę, naprawdę wysoki poziom, także super.
Oczywiście z kategorii kulturystyka prowadziłeś to seminarium.
Tak.
E, Marcin, ja też wiem, dowiedziałam się z pewnych źródeł, że ty będziesz miał nową rolę na zawodach P C A.
No tak doszły mnie takie słuchy.
E, ciebie też doszły, to super, to w takim razie jesteś w stanie nam powiedzieć więcej.
No tak, będę tutaj rozprowadzał zawodników po scenie, będę miał przyjemność siedzenia w panelu sędziowskim, prowadzenia tej imprezy od tej strony, także no, bardzo się cieszę, że tak powiem. No i liczę, że tak powiem, na wysoki poziom zawodników.
E, no nie dziwi mnie wybór, ponieważ, e, jako ciebie do tej roli, e, ponieważ jak wiadomo wszystkie zawody P C A, nawet te w Polsce, zresztą N P C też, są prowadzone w języku angielskim, a twój angielski jest wiadomo, perfekcyjny.
No, chyba wystarczający. <laughs>
E, no i, no i jak siebie widzisz w tej roli?
No, muszę przyznać, że ciekawe doświadczenie. Nie miałem jeszcze okazji pełnić takiej roli, także no, sam jestem ciekaw, jak to wypadnie, ale myślę, że będzie fajna zabawa.
Nie, no na pewno będzie super, tym bardziej, że też jesteś zawodnikiem, wiesz, wiesz jak to wygląda od tej drugiej strony. E, no i właśnie propos bycia zawodnikiem, kiedy na scenę wracasz, bo już się obijasz dosyć długo.
Tak, to, to pytanie się powtarza. No tutaj nic nowego nie powiem. Tak naprawdę no, ten rok jest już spalony i, i niestety no, raczej, raczej na pewno się nie pojawię na deskach. Z nowości zdecydowałem się na zmianę kategorii, bo do tej pory startowałem w kulturystyce klasycznej. No jednak i limity wagowe w N P C były zbyt Trudne dla mnie do zrobienia, jeżeli chodzi o wagę. Natomiast w P C A tego limitu nie ma, jednak ta sylwetka już też była na tyle duża, że jednak gdzieś tam były sugestie, że może w klasy wyżej, no bo jednak no cały czas gdzieś tam się rozwijam i poprawiam, więc no nie ma sensu ograniczać tego rozwoju tutaj, żeby zostać tylko w kulturystyce, w kulturystyce klasycznej, no i stąd taka też decyzja, także przyszły rok, myślę, że jesień, na pewno P C A, na pewno N P C.
Ale jaka ta kategoria? Bo powiedziałeś, że zmieniasz, ale nie powiedziałeś na jaką.
Tak, no idę tutaj już w, w P C A, będą to klasy wzrostowe, czyli już kulturystyka ekstremalna.
Okej.
W N P C no, będzie to kategoria do stu dwóch kilogramów, także sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, no bo nie ukrywam, lepiej mi się przygotowywać, kiedy skupiam się na tym, aby zrobić formę, a nie myślę o wadze.
A nie na zbić wagę.
Bo ostatni start no jednak przypłaciłem dość mocno, że tak powiem, i formą, i, i, i wymęczeniem tego organizmu, bo miałem do zbicia w zasadzie siedem kilogramów w jakieś dwanaście godzin, gdzie już byłem mocno odwodniony i w zasadzie nie było z czego już tam tych kilogramów zbierać, także tam były zabiegi od wanny po sauny i inne dziwne historie, także stwierdziłem, że no już wystarczy.
Nie było z czego. Nie, nie warte zdrowia po prostu. Lepiej dobudować troszeczkę mięśnia i, i swobodniej i bardziej tak e, prozdrowotnie się przygotowywać do tego.
No zdecydowanie, no tutaj odwadnianie organizmu, myślę, że to jest taki proces najtrudniejszy jednak i, i najbardziej niebezpieczny i tutaj można sobie bardzo łatwo te zdrowie zepsuć, także no nie ma sensu, zdecydowanie idę wyżej, tak jak powiedziałaś, dobuduję kilka kilogramów i, i zobaczymy.
Super, w takim razie będziesz debiutantem. Ja ci życzę powodzenia e, i widzimy się w Bełchatowie w takim razie.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
Dzięki bardzo.